Witajcie w kolejnym odcinku z Euro Truck Simulator 2. Dziś będę grał na wersji 1.11. Tak. No i wszystko jest w ogóle przeprogramowane. Jest nowy interfejs. I no i tak to właśnie wygląda dziś. No wiem, strasznie długo nie było odcinka żadnego, ale co zrobić? Okej. W końcu mi się udało wyjechać. Podobno w doradcy drogowym ma być taka funkcja, która będzie nam mówiła, jakie są ograniczenia na drogach, ograniczenia prędkości. Ma być taka funkcja w tej wersji. Są w ogóle nowe, bardzo ładne ekrany ładowania. No i o, tutaj jest na przykład, że do 30, a ja już przekroczyłem tą 30. No i tak to wygląda. Bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Mi się to bardzo podoba. Bardzo się przyda. No. Bardzo fajna rzecz. No. I co tu jeszcze jest z takich nowości? Możliwość ustawiania fotela przodu do tyłu. Może wam to zaraz pokażę. I w ogóle jakiś tam nowy, lepszy ruch AI. Tu się zapalało? No, ja już bardzo długo nie grałem Euro Trucka. No i no skąd oni się biorą? Dobra, moja kolej. Dobra. No i tak to właśnie wygląda ta wersja 1.11.
Moim zdaniem jest bardzo fajna. Dobra, a teraz miałem wam pokazać ten wspomniany już możliwość regulacji fotela. Tu jest oświetlenie, regulacja lusterek, a tutaj jest regulacja fotela. Aha. Wyżej, niżej, dalej, bliżej. Bardzo fajna opcja. No. I tak wyglądają zmiany w wersji 1.11. No. A, no, tu mam klakson. No, ja się najbardziej cieszę z tych ograniczeń prędkości. To mi się naprawdę bardzo podoba. No. Właśnie tak wygląda wersja 1.11. A za to zlecenie mamy dostać 6779. Na razie mamy 0 uszkodzeń i F8. Nie mam żadnych krótkich wiadomości. No. I tak. Taką krótką trasę wziąłem dziś. No. Aha, i to zaraz będziemy musieli zwalniać przed bramkami. Ale to nic. No dobra, chyba przydałoby się hamowanie.
O, 9 minut do wyczerpania baterii. To ja sobie tam chwilę postoję przy tych bramkach. Będę musiał podłączyć komputer do ładowania. Ja liczę na to, że może w tym albo w następnym tygodniu będę jechał kupować nowy komputer. Więc to wszystko powinno lepiej chodzić, wszystkie gry, wszystko w ogóle przynajmniej tak myślę, że to będzie lepiej chodzić tym wszystkim, te wszystkie moje gry. Kurczę. O, dobra. O, dobra, bramka się otworzyła. Dobra, więc mogę jechać. Mogę jechać. Skoro bramka się dla mnie otworzyła, to mogę jechać. Tak. I co ja bym wam miał tutaj jeszcze opowiedzieć? Nie wiem, jak zwykle nie wiem. Dobra, ja zjadę wtedy na ten pas. Go wyprzedzę. I spokojnie wrócę na prawy pas. Dobra. No. Jest, mamy minus 836 złotych, ale dzięki temu zleceniu no dostaniemy trochę, będziemy już na plusie, o tak. Właśnie tak miałem powiedzieć, że będziemy już na plusie.
Wow. No i tak najpierw wyjechałem do Warszawy, pozwiedzać Warszawę, potem trochę mi się nie chciało robić tych odcinków, a potem pojechałem do babci. No i tak to wszystko wyszło, że przez taki czas nie było odcinków, no. Ale co zrobić? W końcu nagrywam dla was i jest dobrze. I jest dobrze. No. A w ogóle w tej aktualizacji 1.11 doszły 3 nowe miasta. Graz, chyba Wiedeń i Klagenfurt. Trzy miasta. Z tego co wiem, to zrobione chyba przez polski team, ale chyba przez polski team były robione te trzy miasta. Tak przynajmniej słyszałem u wujka Bohuna. Wujek Bohun tak mówił, że to polski team robił podobno te miasta. To i ile muszę zapłacić? Muszę zapłacić 55 zł. Ale to mój pracodawca zapłaci. Tak, jak zwykle będę ruszał z piątego biegu. A co? Idziemy. Nie ten przycisk. Do Krakowa to wieziemy, no to tam już startował z krakowskiego lotniska samolot. Wcześniej troszkę.
No i tak to właśnie wygląda ten świat. W ogóle u wujka Bohuna jest taka modyfikacja, żeby nie było słoneczników. Ja będę je instalował. Słoneczniki mi się nawet podobają. Tutaj krakowskie lotnisko. No. I właśnie tak to wygląda. A może spróbuję na tą chwilę puścić jakieś radio. Jakieś polskie, to są holenderskie antyradio. RMS Szczecin. Czy to będzie działać, czy nie będzie działać? Nie będzie działać. Właśnie dlatego włączę RMF. Dobra. Trochę ciężarówka zagłusza, ale
Rozszyfruj mnie, zdemaskuj blef, nie dowierzając unieś swą brew. Podejdź i sprawdź, co w rękach mam. Zbóż jednym ruchem jak domek z kart. Starasz się zasnąć, zanim zrobi się znów jasno.
albo
Wciąż wierzysz, że przejrzałaś mnie, a patrząc z bliska widzisz najmniej.
dobra. I tutaj będziemy zjeżdżać do Krakowa. W ogóle chyba wyłączę to radio. Dobra, wyłączę, bo nie wiem, może ono mnie zagłusza, czy coś w tym stylu. Dobra, czyli tu zjeżdżamy na Kraków. Wow, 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 wow. No, jedź tam z przodu, no. O. Dobra. On pojechał.
Dobra. Nawet ładnie mi się to udało. Jestem z siebie dumny. Normalnie. Dobra, taka mapka. Sobie zoomuję tą mapę. No, dobra, tylko żebym go nie walnął. Chyba mi się udało go nie walnąć. Dobrze, tutaj w mieście jest niby do 50. O, ale... Dobra. Jeszcze 2 kilometry. Czy ja mam Kraków odkryty? Chyba tak. Chyba już mam odkryty Kraków. Tak mi się wydaje. No. I właśnie tak. Jeszcze został nam kilometr. Dobra, tu zaraz będę skręcał. To może się dostać na ten pas. Dobra, do Trade Aux. Trade Aux, czy jak to się tam wymawia. Dobra. Ja skręcam od tu. I klikam joystick square. No i doskonale. 95 XP. I 6000. Uregulowany dług, to mnie cieszy. No i to by było na tyle. Trzymajcie się do kolejnego odcinka, który będzie w środę za tydzień. Przynajmniej mam taką nadzieję. No. To cześć i pa pa.